Łaska wam i pokój od Boga Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Słowo, które dzisiaj jest rozważane w naszych kościołach, wyjęte jest z listu apostoła Pawła do Galacjan, z rozdziału 2, od wiersza 16. Wsłuchajmy się w te słowa. Wiemy jednak, że Bóg nie usprawiedliwia człowieka na podstawie przestrzegania prawa, ale jedynie na podstawie zaufania Jezusowi Chrystusowi. I dlatego również my zaufaliśmy Mu, by z tego względu otrzymać usprawiedliwienie, a nie na podstawie przestrzegania prawa. Bo na tej podstawie nikt nigdy nie zostanie usprawiedliwiony ze swoich grzechów. Dążyliśmy więc do usprawiedliwienia przez zaufanie Chrystusowi. Czy z tego powodu jesteśmy grzesznikami wobec prawa? Czy to znaczy, że Chrystus nakłania do grzechu? Absolutnie nie. To ja sam czynię siebie przestępcą, skoro odwołuję się do prawa, które kiedyś odrzuciłem. Ale to właśnie dzięki prawu przestałem istnieć dla prawa, żyję dla Boga. Jestem bowiem ukrzyżowany razem z Chrystusem. Już sam nie kieruję swoim życiem, lecz Chrystus żyje we mnie i mnie prowadzi. Moją postawą jest teraz zaufanie Synowi Bożemu, który mnie ukochał i za mnie oddał życie. Ja nie zrezygnuję z łaski Boga. A jeśli można uzyskać usprawiedliwienie dzięki prawu, to znaczy, że Chrystus umarł niepotrzebnie. Panie nasz Boże, Tobie dziękujemy za to, że chociaż przypominasz nam dzisiaj prawdy znane, wydaje się oczywiste, to jednak czynisz to z bardzo konkretnego powodu. Wiesz, Panie, jak myślą ludzie, wiesz, do czego się odwołują. Dlatego potrzebujemy Twego Ducha Świętego, aby zrozumieć, że bez Ciebie, bez Twojej łaski jesteśmy zgubieni bez względu na to, co mamy, co zrobiliśmy, czego dokonaliśmy. Dlatego, Panie, prosimy Ciebie, abyś mocą swego Ducha działał pośród nas, abyś dotykał naszych serc, abyś mówił do nas. Powierzamy się Tobie ku chwale Twego Syna. Amen.
Trójka przyjaciół, ksiądz katolicki, ksiądz ewangelicki i rabin, często spotykali się i rozmawiali o swojej pracy. Zaczęli się też w pewnym momencie zastanawiać, kto z nich jest najbardziej skuteczny w tym, co robi. Postanowili więc podjąć się pewnego wyzwania. Aby podnieść poprzeczkę, postanowili skorzystać z zasobu pięknych lasów, którymi są otoczeni, i nawrócić niedźwiedzia. Po tygodniu spotykają się, aby podzielić się efektami swojej pracy. Ksiądz katolicki powiedział: no znalazłem niedźwiedzia, przedstawiłem mu cały nasz katechizm, pokropiłem wodą święconą i w rezultacie za tydzień niedźwiedź przyjmuje bierzmowanie. Ksiądz ewangelicki mówił: ja również znalazłem niedźwiedzia, wygłosiłem mu płomienne kazanie, opowiedziałem Ewangelię, przedstawiłem pisma Lutra i właściwie za tydzień niedźwiedź pragnie przystąpić do konfirmacji. Rabin mówi: wiecie co, tak się przysłuchuję temu, co mówicie i dochodzę do wniosku, że chyba z tym moim niedźwiedziem niepotrzebnie zacząłem od obrzezania. Apostoł Paweł również nie chciał zaczynać od obrzezania, ani też od innych czynności religijnych. Zdecydowanie miał o wiele więcej lepszych tematów niż to. Niestety sytuacja w okręgu Galacji wymknęła się spod kontroli. Podobnie jak owych trzech przyjaciół, fałszywi nauczyciele postanowili przekonać do swoich herezji, do swoich nauk jak największą ilość chrześcijan. I Galacjanie zamiast stawić opór, zamiast stanowczo zareagować, obronić swoje stanowisko, niezwykle szybko dali się przekonać i wplątać w niepotrzebne rytuały, zasady, metody, przyjmując z wiarą przekonanie, że jest to potrzebne do ich zbawienia. Pawłowi nie mieści się to w głowie. Mówiąc naszym językiem, on tego naprawdę nie ogarnia. Jak to możliwe? Jak to się stało? Że chrześcijanie dali się przekonać, że bez religijnych obrzędów nie sposób być zbawionym. Ale czy to zadziwienie apostoła jest uzasadnione? Powiedzielibyśmy: Pawle, rozejrzyj się. Przecież świat od zawsze na zawsze jest wypełniony najróżniejszymi religiami, wierzeniami, które mają dać człowiekowi takie przekonanie, że jak zrobi to, to, to i tamto, to w zamian za to otrzyma to, czego chce. Będzie zbawiony, bo zrobił to czy tamto.
Natomiast prawdziwe chrześcijaństwo, przypomnijmy po raz setny czy tysięczny, mówi o tym, że to Bóg zrobił to, co było konieczne, aby zaoferować nam pojednanie z Bogiem. Tym się właściwie różni chrześcijaństwo biblijne od wszystkiego innego, co kiedykolwiek znał świat w kwestii religii, czy wyznań, czy filozofii. Zresztą samo słowo religijność jest dość ciekawe, dlatego że ono jest dość często używane wtedy, kiedy ktoś chce wyrazić swój stosunek do danej grupy religijnej. Ktoś powie, no ja nie jestem zbyt religijny. No to znaczy, że nie uczestniczy w takich czy innych religijnych praktykach. Mówiąc, jestem religijny, sugeruję, że pewne zasady, pewne przekonania są dla mnie ważne i stanowią część mojego życia. Warto jednak zapamiętać, że chociaż religia kojarzy nam się z Bogiem, nie musi mieć z Nim osobistego kontaktu. To jest trochę tak jak z firmą, za którą stoi właściciel, jakiś człowiek. Pracując dla niego wcale nie musisz być jego przyjacielem. A nawet niekonieczne jest, abyś go osobiście znał. Mało tego, możesz podziwiać właściciela firmy, możesz uważać go za wzór uczciwości, sumienności, dobroczynności. To może być dla ciebie największy przywilej w życiu, że ty pracujesz w jego firmie i dalej nie musi ciebie łączyć z nim nic osobistego. I jeśli w firmie to nie jest żaden problem, dopóki wywiązujesz się ze swoich obowiązków, to w chrześcijaństwie jest to rzecz fatalna i przerażająca, bo doprowadza ostatecznie do katastrofy. Na tym właśnie polega przekleństwo religii pozbawionej więzi z Panem Bogiem. Przekleństwo religii objawia się w trzech rzeczach. Warto to zapamiętać. Przekleństwo religii to po pierwsze zasady, które nie wymagają uzasadnienia. Tak robimy, tak ma być, koniec. Po drugie, przekleństwo religii to postępowanie, zachowanie nie wymagające przekonania. Ty nie musisz rozumieć, dlaczego my w tym dniu jemy to, w tamtym dniu nie jemy tamtego, w tym dniu robimy to, w tamtym dniu. Nie musisz tego rozumieć, tak ma być. I koniec. I po trzecie, przekleństwo religii to wiara działająca w oderwaniu od Pisma Świętego.
Co ciekawe, największym wrogiem Pana Jezusa w Ewangeliach nie były demony czy diabeł, ale religijni przywódcy. To nam coś ma powiedzieć. To ma nam coś uświadomić. Ludzie, którzy, jakby nie było, reprezentowali Boga Izraela, czyli Ojca Pana Jezusa. Ale tak naprawdę to właśnie Pan Jezus uświadamia im, że ich ojcem jest diabeł, a nie Bóg, o którym mówią. Dlaczego? Ponieważ religia, wyznanie, filozofia czy inne przekonania nie prowadzące do relacji z Bogiem, do zaufania Panu Jezusowi, prowadzą w przeciwną stronę. Znany i ceniony pisarz chrześcijański Aiden Tozer napisał, że to właśnie religia była narzędziem, nie przyczyną, ale narzędziem, którym przybito Jezusa do krzyża. Drodzy, nie starczyłoby nam ani czasu, ani miejsca na to, żeby zacytować wszystkie fragmenty Starego i Nowego Testamentu, w których Bóg wyraża swoją głęboką pogardę do religii wszelkiej maści, pozbawionej miłości i relacji z Nim, która pilnuje zasad oderwanych od woli Bożej zawartej w Piśmie. Jezus podejmuje ten temat wielokrotnie na kartach czterech Ewangelii, bo wie, jak łatwo jest człowiekowi wpaść w sidła religijnych zasad i metod. Można śmiało powiedzieć, że ostatnią religijną osobą we wszechświecie jest Pan Bóg. Nie kto inny, ale właśnie Pan Bóg. To Jezus uczy nas tego, że diabeł używa religii, używa wyznań, nawet tych nam najbliższych. Każdej, by człowiekowi nie był potrzebny do zbawienia Jezus. By Pan Jezus nie był dla człowieka jedynym ratunkiem, jedyną możliwością. Jesteś ochrzczony? Cudownie, jesteś zbawiony, nic więcej nie musisz. Jesteś konfirmowany? Cudownie, nie musisz nic więcej. Mówisz językami, udzielasz się, nie wiem co jeszcze. Obchodzisz takie czy inne święta? Cudownie, wszystko. Płacisz składkę kościelną? Wszystko w porządku. Tak? Czyli to są te i inne, wiele, wiele innych przykładów, które pokazują, że jeśli robisz to wszystko, wszystko jest w porządku. I nie musisz iść za Jezusem.
Paweł próbuje powiedzieć Galacjanom coś w rodzaju: ludzie kochani, cała moc Ewangelii, dzięki której staliście się uczniami Jezusa, poszła na marne. Boście uwierzyli nauczycielom, którzy zaczęli wam wmawiać głupstwa. Mówię delikatnie w porównaniu z listem do Galacjan. I tak prędko żeście się dali przekonać. I ten się dał obrzezać, ten zaczął przestrzegać sabatu, ten zaczął pewnych rzeczy nie jeść, tych jeść, ten zaczął się ubierać tak, bo inaczej nie wolno i tak dalej, i tak dalej. Po co wam Chrystus, skoro staliście się tak bardzo religijni? No na nic. I w ten sposób zostajecie z niczym. Co się zmieniło po 2000 lat? Co się mogło zmienić, skoro jesteśmy takimi samymi ludźmi, z takimi samymi skłonnościami? Lepsi jesteśmy od chrześcijan pierwszego wieku? Mądrzejsi? Tak jak kiedyś, tak i po dzień dzisiejszy powszechne jest zjawisko religijnej zupy. To są takie duchowe potrawy składające się z tego, co sam wybieram, co mi odpowiada, co jest bliskie mnie. A to, co mi nie pasuje, odrzucam i uznaję za nieważne albo mało ważne. Takie praktyki zawsze prowadziły lud Boży do upadku, do, jak mówi Paweł, gorliwości nierozsądnej, w której ceni się zasady, tradycje, zwyczaje bardziej niż Jezusa. To jest list do Rzymian akurat. Dlatego właśnie każdy wierzący potrzebuje mieć stale kontakt z Bożym Słowem, bo tylko On nas nastraja. Tylko Boże Słowo nas koncentruje na tym, jak Pan Bóg widzi pewne rzeczy, ale pokazuje nam też, gdzie my sami jesteśmy. W naszym myśleniu, w naszej postawie wobec Boga, Kościoła, czy wielu, wielu innych rzeczy. Boże Słowo jest tym, co stale nas kalibruje, można byłoby powiedzieć technicznie, nastawia na właściwą drogę. Bez tego nasze myśli odlatują w zupełnie inną stronę, w inne myślenie, w inne pojęcie o Bogu, o wierze, o Kościele i tak dalej. Ono pokazuje nam prawdę i pokazuje to, w czym pokładamy nadzieję. Podsumowując, apostoł Paweł próbuje w różnych swoich listach, zwłaszcza w liście do Galacjan, pokazać, jak złe Jak często bezsensowne jest poleganie na religijnych zasadach, gdy pozbawione są one ufności Bogu. Jak groźna jest sytuacja, w której podejmujemy różne religijne wysiłki, starania, dzięki którym niepotrzebna lub niezrozumiała jest miłość do Zbawiciela. Żadna religia ani zasady nigdy nie zmienią serca człowieka, tak jak kodeks karny jeszcze nigdy nie zmienił serca przestępcy. Kodeks karny jedynie pokazuje mu, jak bardzo upadł, w jakim miejscu jest, dlaczego jest winny. Dokładnie tak samo jest z prawem Bożym. Ono pokazuje nam, gdzie jesteśmy, jak bardzo upadliśmy i dlaczego potrzebujemy Pana Jezusa. Bez Bożego prawa byśmy tego nie odkryli, bez Ducha Świętego byśmy tego nie zobaczyli. Potrzebujemy wiedzieć, poznać Boże standardy, żeby zobaczyć, gdzie my się znajdujemy wobec Bożych standardów i dlaczego potrzebujemy krzyża Pana Jezusa i zbawienia w Panu Jezusie. I apostoł Paweł wielokrotnie, aż do znudzenia w liście do Galacjan, takimi czy innymi sposobami próbuje to jeszcze raz powiedzieć i jeszcze raz pokazać, żeby zobaczyć, że bez Jezusa jestem zgubiony. Nie mam nic. Co bym nie zrobił, w co bym się nie angażował, jaką pozycję bym miał, bez Jezusa, bez naśladowania Go, jestem nikim. Dlatego Ewangelia zaczyna od wewnętrznej przemiany grzesznika. Uzdalnia do tęsknoty za Bogiem, jak jeszcze nigdy. Wyposaża w takie pokłady miłości i fascynacji, że nie warto już pozostawać sobą, mając takiego Pana i Zbawiciela. Zasady, prawa, obowiązki, tradycje mają sens i są piękne tylko wtedy, gdy prowadzą prędzej czy później do zaufania Panu Jezusowi, do budowania przez te zasady, zwyczaje, tradycje, budowania relacji z Bogiem. Bez Niego, bez Pana Jezusa są ścieżkami we mgle. Wspaniałymi, wartościowymi, ukochanymi ścieżkami we mgle. I wiesz co? Zawsze tak było. Można śmiało powiedzieć, tak po ewangelicku, tak? Zawsze tak było. Od początku, w Starym i w Nowym Testamencie. I o tym mówi list do Galacjan. Przeczytaj dzisiaj i przemyśl te słowa. Amen.